I na końcu jest hala przylotów i tamtędy się wychodzi. A no, co ty robisz na tej podłodze? Już wyszliśmy z security. No i teraz oczywiście sklep wolnocłowy. O, a nas przechyliło. Mamy to, wyciągamy kluczyki. Samo się miesza. Możemy wejść. Mamy siódmą trzydzieści i wschód słońca. Tutaj jak co ranek ćwiczą ludzie. Tam sobie spacerują, tam łowią. Ale pustki. To nie to, co w sezonie, gdzie pełno ludzi. A my tutaj sobie czekamy na razie na słoneczku. A tu mamy rozkład lotów. No i nie ma za dużo. Ile? Pięć lotów dzisiaj. A tu jest hala e, przylotów, tędy się wychodzi. Tutaj wypożyczalnie samochodów, on tam nawet foteliki widzę. Tutaj tur operatorzy. No, dzieciaki się bawią. Mamy chwilę, chwilę musimy poczekać na nasz lot. I tutaj też tur operatorzy. A tutaj mamy taksówki i cennik. Telewizorek informacyjny na temat Burgas. Zobaczcie, przełączmy na angielską wersję. Przełączyło się? Przełączyło się, przynajmniej po części. Tutaj zostało po bułgarsku. Możecie menu włączyć. O. No nie, tutaj może menu włączmy.
Restauracja! Aha. Menu.
Chyba nie działa.
Restauracja!
Mhm. No tu mamy kawiarenkę. Nie idziemy, chodźcie. Biegasz sobie? Tak. Tutaj mamy kantor, sklepik. Tu jest security. Tu bank. A tu mamy check-iny. Informacja i wózki do asysty. A tu mamy kosze wszystkich firm, można sobie przetestować, czy bagaże pasują. A tutaj są dla oversize'ów. Jeszcze maszyna do pakowania walizek, można sobie ostreczować. No już trochę więcej jest teraz ludzi. Już trochę czasu minęło. Także mamy jeszcze trzy godzinki czekania.
Z zewnątrz tak wygląda. Tutaj wszystko przed to są parkingi. Po prawej stronie mamy halę odlotów. Tutaj są kolejne check-iny. Tam, gdzie są te y, zielone rolety, są security po drugiej stronie. I na końcu jest hala przylotów. I tamtędy się wychodzi, są taksówki i tam też stoją obok autokary, które odbierają turystów. Mamy też oczywiście wózeczki bagażowe. Wyglądają mniej więcej jak w supermarkecie. Trzeba wrzucić albo jednego lewa, albo jedno euro. I można wziąć i skorzystać. Tu na środku ronda stoi samolot. Tu mamy parkingi autobusowe, jak zresztą widać. Długie. A tutaj po drugiej stronie są parkingi samochodowe. Tu i tam też się ciągną. I tutaj jeszcze jedna ciekawa atrakcja. Tuż koło zjazdu jest y, Muzeum Lotnictwa. Tego po prostu nie widać. A jeżeli ktoś by przyjeżdżał autobusem, to w tym miejscu jest przystanek autobusowy. O, teraz będzie widać te samoloty, przynajmniej troszkę przez drzewa, także w tym miejscu jest Muzeum Lotnictwa. Zaraz jak się zjeżdża z ronda, to o właśnie tam się szlaban podnosi, tam jest posterunek policji. I się wjeżdżacie, jak wjeżdżaliśmy, to nas sprawdzali od dołu lusterkiem. Tu się wjeżdża, są szlabany, o, autobus akurat wjeżdża. E, a tutaj jest to Muzeum Lotnictwa. Są helikoptery, samoloty, tu pole. A tutaj mamy jeszcze oznaczenie, gdzie jechać. Za parking płaci się w takich stacjach. No, wygląda to jak w każdym innym miejscu. Także tutaj mamy po angielsku do opłacenia, tutaj to skanowanie etykietu i tu jakieś informacje. Mamy końcówkę października. Tu nic nie widać, ale jest napisane Sarafovo, dwadzieścia cztery minuty, data i numerek piętnasty. A tu mamy opis, plan linii, jak jedzie. Kto tu do mnie biegnie?
Cześć, Niunieczka, cześć! Tutaj strefa do wyrzucania pasażerów, czyli kiss and fly. Nie można parkować na długo. Tam na końcu też mamy sizery, także jak ktoś potrzebuje, może sobie zmierzyć bagaż. Toaleta dla niepełnosprawnych, męska, damska i tutaj dla dzieci. Pokój do przewijania dla dzieci. Jest przewijak, ale w sumie nie ma gdzie nawet usiąść i nakarmić w razie czego. Zakaz wyrzucania papieru do toalety i automatyczna toaleta.
Cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
No i oczywiście reklama McDonalda. McDonald's jest po drugiej stronie, za kontrolą paszportową. A sizer z Ryanaira jest pomiędzy bramkami szesnastą a siedemnastą. Anuś, co ty robisz na tej podłodze? Anula. Ciekawe, czy to jest sterowanie klimatyzacją, czy tylko termometr. Pokazuje trzydzieści stopni. A w hali jest strasznie gorąco. Nie wiemy, ale trzydziestu stopni to raczej nie ma.
Sprawdźmy, okej?
Właśnie check-in otworzyli. Czy ludzie, którzy mają walizki do nadania, ustawili się w kolejkę. I już ruszamy na security. Już wyszliśmy z security. No i teraz oczywiście sklep wolnocłowy. Ale słodycze, co? Jakie wielkie paczki.
Widziałaś, mamo, te takie takie z takimi pudełeczkami?
Gdzie są? Pokaż.
Tam. Pokażę ci.
Wow, faktycznie.
Patrz, jakie mini pudełeczka.
Jakie tiktaki. Wielkie. A Filip tutaj utknął przed żelkami. <laughs>
Patrzcie, jakie duże szen.
Duże, nie? Ale my mamy zapas, nie potrzebujemy.
Z drugiej strony też.
I tu mamy kosmetyki i perfumy. I zaraz przy wyjściu jest McDonald's. Na lotnisku tutaj można sobie usiąść. Tutaj można sobie usiąść. Tu mamy jeszcze jakąś kawiarenkę. Tutaj coś zdrowszego, wyciskarki dla soków i kanapki. Idziemy. Gate jeden, dwa, trzy. I tam mamy cztery do osiem. No tu mamy taras, którego można sobie oglądać i smoke area. A my mamy gate numer pięć.
Ja chyba skorzystam i się podładuję. Mamy prąd, ale tylko jeżeli ktoś ma własną ładowarkę. Tu mamy czwóreczkę, piąteczkę, o my z piątki będziemy. Tam jeszcze na wprost jest szóstka i ósemka. Tu jest szóstka, siódemka i ósemka. I to jest koniec lotniska, koniec gate'ów. Tu już wszystko pozamykane. Jest po sezonie. No i oczywiście toalety, no ale to standard. Tutaj też zamknięte. Tu pewnie czupa-czupsy były wystawione, co?
No i jest na pieniądze to.
Na pieniądze.
Mhm.
Tutaj wszystko pozamykane. O, tu jest otwarte coś. Tutaj mamy salonik, Priority Pass. I tutaj kolejne toalety. I jest Wi-Fi darmowe. A tutaj mamy cennik. I standardowa lista alergenów. Tutaj mamy cenę za wodę mineralną półlitrową dwa pięćdziesiąt euro, za dużą cztery trzydzieści, a piwko jakby ktoś chciał sobie kupić, to piątka za małe i szóstka za duże. A kawa od dwa siedemdziesiąt do trzy pięćdziesiąt. Tu mamy piątkę, ale czekamy chyba do szóstki, będą nas tutaj przepuszczać. I najpierw Priority będzie jechać autobusem, a potem my. I właśnie pakują się do autobusu. No i teraz my jedziemy. I ruszamy, trzymać się.
Trzymam się czego mogę. Czyli Filipa.
Tylko niech Filip ma jak oddychać. Idziemy. Chodzimy.
In peaceful around the structure jacket. And ahead is provided other passengers, we would like to ask you to put all your small boxes in the seat in front of you.
Zapinasz się?
Welcome section fasten yourself by your safety.
Świetnie, brawo.
Once again, thank you for your cooperation. Have a lovely flight.
I deszcz nas żegna.
You were instructed otherwise by the crew. Thank you.
I właśnie ruszyliśmy.
Под вашите седалки или в панелите над вас. Ако ситуацията налага, извадете жилетката и я поставете в Важно е да следвате кабинните знаци и инструкциите на екипажа. Бихме желали да ви напомним, че пушенето
I wjeżdżamy na pas startowy.
Moni!
Chmury, tak. Zaraz będziemy lądować, wiesz? Jesteśmy już bardzo nisko. I już mamy pas startowy. Już trzymaj się. O, ale nas przechyliło. I wylądowaliśmy. I wylądowaliśmy, wsiadamy do autobusu. I jeszcze musimy przejść kontrolę paszportową. Już przeszliśmy kontrolę graniczną. Tutaj mamy pasy do odebrania bagażu, ale my nie mamy bagażu. I kierujemy się teraz do wyjścia. Tutaj mamy znaki. I tu już mamy wyjście. Nasza taksówka już odjeżdża, my już jesteśmy w centrum. Ale samolot nisko leci. A ogólnie czekamy teraz na babcię z Filipem, dlatego że no musieliśmy pojechać dwoma taksówkami, bo nie było je, taksówek dużych. A w międzyczasie jeszcze taksówka, tamta druga się zepsuła, także no musieli wziąć inną i teraz musimy chwilę na nich poczekać. Iza poszła sprawdzić, bo tam jakaś taksówka stanęła. Zobaczymy, czy to oni, czy nie oni.
Tak, to oni. Zobaczcie, idą. Tu mamy Półwiejską dwadzieścia. I my chyba gdzieś tam na górze mamy. Dobra, musieliśmy przejść przez kratkę i tutaj na górę musimy wejść. Kod wpisany, wchodzimy i musimy skrzynki z kluczami znaleźć. Zobaczcie, tu mamy skrzynki. I szukamy, szesnaście A jest nasza. Mamy to, wyciągamy kluczyki i ruszamy.
<laughs> Ale to jest trudne. Czekaj, przemieszać kop.
I trzeba przemieszać kod, tak. I wchodzimy, tu mamy szesnaście C. Filip przed chwilą się uderzył.
Nie działa.
No tutaj trzeba otworzyć, co?
szesnaście A, szesnaście B, szesnaście C.
C C. Idziemy, chodźcie. Tak?
Działa, słuchajcie. O mój, wow!
Dobra. Idziemy.
A tutaj jest łazienka.
Zapal światełko. Zapal światełko. Tutaj.
Uuu, widzę przepiękną łazieneczkę.
Tu mamy.
Wow!
Tu mamy łazienkę.
Uuu, sypialnia. Patrz, mamo! Nawet wszystko. Nawet przyprawy. I herbata, i kawa, i cukier. I nawet papier.
Papier toaletowy, luksus.
A tam są nawet, mamo, herbata.
Tak. A słuchajcie, zabawna rzecz w tym apartamencie jest taka, że zamawialiśmy dwa łóżka dwuosobowe. No i myśleliśmy, że dostaniemy kołdry dla wszystkich czterech osób, no albo dwie podwójne. Okazało się, że standard to jest jedna kołdra pojedyncza sto czterdzieści na dwie osoby, a jak się chce mieć dwie, to trzeba to płacić dwadzieścia złotych za kołdrę. Wkładasz buciki?
Tak.
Tak, ułóż w porządku. Dobrze. No ty już idziesz spać, Anula?
Tak.
Tak? A nie za wcześnie trochę?
Uh-uh.
I właśnie wyszliśmy, ale niestety pada deszcz. Także babcia z Filipem i z Aną się wrócili, a my z Izą idziemy do Żabki na zakupy. Ale jeszcze wcześniej kawałeczek się przejdziemy deptakiem. Zobacz tutaj. Sklepik magiczny. Dla fanów Harry'ego Pottera.
Wow.
Wow.
Wow. Wow.
No.
Wow.
Zobacz. Samo się miesza.
I tu mamy browar. No.
Jak myślisz, czy tu jeszcze jeździ tutaj?
Na pewno nie jeździ. Ale zobacz, wejście, wskakiwanie i wyskakiwanie. W czasie biegu wagonów oraz jazda na stopniach grozi śmiercią lub kalectwem. Tak, zobacz, restauracja. I poczekajcie. Etiopska kuchnia i kawa. Samosa.
Mamo, a czym przetransportujemy się do Gdańska?
No. <laughs> Samochodem przejedziemy. Tu jesteśmy, jesteś tutaj.
Chciałam powiedzieć przetrans... Wejdziemy tam na górę?
No, możemy wejść.
Mamo, dlaczego tutaj jedzie niby w górę, ale tak naprawdę w dół?
No te schody stoją. O, trzeba będzie schodzić. No, duża jest, fajna.
A co to jest tam? Pójdziemy? Pogubiłam się. Ale może jest wszystko fajne.
O, tu masz też Halloween, zobacz.
No.
Świeczki, o.
Pajęczyny i pająki.
<laughs> Tylko po białych idziesz?
Idealnie na głośno. Czemu oni są w kaskach motocyklowych?
No właśnie, nie wiem. Taka sztuka chyba. I tutaj już też Halloween. Ale nie jest jakaś duża, super. Chyba. A jednak jest. Tutaj mamy salę eksperymentów, ale tam jeszcze dalej to się ciągnie. Ale jak oni tymi samochodami tu wjechali, to ja nie wiem. A ty co, zmęczyłaś już się? Wygodnie?
Tego całego.
Wygodnie, nie? Chodź, idziemy dalej. A więc jesteśmy na poziomie zero. Wydawałoby się, że to jest parter. Ale przecież my jechaliśmy dwa piętra do góry. W sumie wychodzi, że parter to jest minus dwa. Iza przed chwilą widziała takie ekstra tort dla kulek, prawda?
Srebrna.
I stwierdziła, że musi uzbierać. No ale musieliśmy wrócić się spytać, ile kosztuje, prawda? Iza sama się spytałaś, ile kosztuje takie coś.
To osiemdziesiąt złotych.
Mhm.
Powinnam uzbierać, ale muszę też mieć poduszkę finansową.
No tak, nie można nigdy wydać wszystkiego. Trzeba mieć jakiś zapas, prawda? Szliśmy cały czas prosto i znaleźliśmy się tutaj na dwójce. Jakim cudem? Z zera na dwójkę, Izuś.
Nie mam bladego pojęcia.
Jest magiczne.
No, wydaje ci się, że... I wydaje ci się, że idziesz prosto, a idziesz po schodach.
Nie, prosto szłyśmy. Płasko było.
Ale
Ale dziwnie się idzie. Bardzo wysokie są te schody. A może co, wkręciło się. No i stwierdziła, że jak te krawężniki bułgarskie.
znalazłam bardzo dobrą teorię. Wiecie jaką?
No.
Że tam była taka winda, która jechała tak szybko, że człowiek tylko mrugnął, a jak otworzył oko, to wtedy już był.
Aha.
I potem znowu.
Aha. Aha. I się nie skapnęłyśmy, że przejechałyśmy dwa piętra.
Tak, tak. O to chodzi, bo ta winda jechała tak szybko, że się nawet nie zorientowali.
Mhm.
Czy moja teoria jest dobra?
No to co? Nie wiem. Zobaczcie, jakie mają prześcieradło długie.
Serio?
No serio, dziecięce. Chyba. Wychodzimy, chodź, już daję ci rękę, chodź. Idziemy. Musimy otworzyć tu drzwi, chodź, przejdź. I wychodzimy.
Chodźcie, warunki bezpieczeństwa.
No, to musimy przejść boczkiem. Trochę dziwne jest wejście, no ale jak to w starych kamienicach. O, i wychodzimy już na deptak.
Jest.
I mamy drogowskaz. Na targi mamy tysiąc czterysta metrów. Mamy rozwiązaną zagadkę. Tu po prostu jest pod górkę. Czyli z jednej strony zero jest niżej, a po drugiej, po drugiej stronie zero jest wyżej. Różnica dwóch pięter.
Mm, to tak nie było.
Tak. Pięć imprez w tym samym czasie. Tutaj można zostawić bagaż, kurteczki, plecaki. Kurtka pięć złotych, bagaż dziesięć złotych. I ruszamy na targi.
Ja myślę, że